Czy ma znaczenie, od kogo dostaniemy mantrę? Nawet jeśli miałaby to być ta sama mantra. Brzmi dosyć kosmicznie, ale odpowiedź brzmi tak. Czytając jakiś czas temu słynną książkę jeszcze z lat dziewięćdziesiątych Holograficzny Wszechświat Talbota, natrafiłem na wzmiankę o tym, że nawet i medycyna, lekarstwa działają różnie w zależności od nastawienia samego lekarza do procesu leczenia. Były takie badania, jeśli lekarz jest przekonany, wierzy w skuteczność danej terapii, leku, to sam ten lek będzie działał inaczej, lepiej. Łamie to mechanistyczne wyobrażenie świata, który miałby funkcjonować na podstawie jedynie czysto materialnych wpływów chemii, fizyki. W astrologii wedyjskiej mamy coś podobnego. To znaczy możemy sprawdzić w horoskopie, czy dany astrolog powinien dawać innym mantry, czy ich skuteczność i wpływ na życie faktycznie będzie realny. Może czy powinien, to nie jest do końca dobre określenie, gdyż mantry, jakie stosujemy w Jyotish, są w gunie satwicznej i nie mogą zaszkodzić. Niemniej istnieją ściśle określone czynniki karmiczne, które widzimy w wykresie D dziewięć, a które mówią o tym, że jeśli dany astrolog przekaże ci mantrę, ona faktycznie może coś realnego zmienić w twoim życiu. Mówimy tutaj oczywiście o horoskopie astrologa, żeby to było jasne. Zasada ta jest bardzo prosta i brzmi następująco. Otóż malefiki w trikona, czyli jeden pięć dziewięć do Karakamsy, są właśnie tego typu korzystnym czynnikiem w horoskopie astrologa. No tak też się składa, że w moim horoskopie jest taki układ. A więc jeśli rozważasz temat praktyki duchowej poprzez dobór odpowiedniej mantry, to zapraszam. Mam tutaj na myśli rodzaj sadany, na temat której też udzielam pewnych wskazówek. Tak więc całkiem możliwe, że będę Ci w stanie jakoś pomóc. Pozdrawiam.